Las Szpęgawski jest jednym z trzech najważniejszych miejsc kaźni, gdzie Niemcy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku dokonywali zabójstw polskiej inteligencji oraz osób z zaburzeniami psychicznymi. To w tym miejscu zabijano osoby uznawane przez nich za te, które wzmacniały polskość na tym obszarze. Ich personalia umieszczono na tym pomniku. W okresie późniejszym, po wojnie, wskazywano, że zamordowano tutaj od pięciu do siedmiu tysięcy osób. Aktualnie znamy personalia dwóch tysięcy czterystu trzynastu osób, które zostały umieszczone na tym pomniku. Jeden z pni jest pusty. Ma on symbolizować wszystkich tych, których nie udało się ustalić z imienia i nazwiska. W Lesie Szpęgawskim znajdują się trzydzieści dwie masowe mogiły, które były kopane przez komando złożone z Polaków. Niemcy przymusili ich do tej pracy.
Albert Forster, gauleiter okręgu Rzeszy Gdańsk-Prusy Zachodnie, mówił, że na terenie Kaszub i Kociewia w ciągu dziesięciu lat nie będzie żadnego śladu, który wskazywałby, że żyli tu kiedykolwiek Polacy. Tą politykę rozpoczął już od pierwszych dni września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Germanizacja, masowe aresztowania, mordy w lasach rozsianych po Kaszubach i Kociewiu. To wszystko stanowiło początek długich tygodni krwawej pomorskiej jesieni.
Obok inteligencji w Lesie Szpęgawskim mordowano również osoby chore psychicznie. Przed wojną przebywały one w miejscowym szpitalu psychiatrycznym w Kocborowie. Czarnym dniem Lasu Szpęgawskiego był ósmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wtedy komando wartownicze Ajmana, przebywające w tym szpitalu, zamordowało tutaj czterysta dwie osoby.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Niemcy dość skrupulatnie przygotowywali się do działań związanych z akcją e, Inteligencja. Jak dobrze wiesz, przygotowywano listy proskrypcyjne i też wiemy dokładnie, że nie byli to tylko działacze społeczno-polityczni, nauczyciele, e, harcerze, ale też e, osoby, które w jakiś sposób miały zatarg ze swoimi niemieckimi sąsiadami.
Tak, tam się pojawia też element chciwości. Wielokrotnie były takie sytuacje, w których Niemcy załatwiali własne porachunki, odbierali Polakom ziemię, zabierali gospodarstwa i mordowali ich tylko po to, aby uzyskać więcej własności, mieć więcej. Tutaj pod tym drzewem w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, kiedy dokonywano ekshumacji, gromadzono ofiary. Były to ofiary z grobu pominiętego przez Niemców w, w ramach akcji niwelacyjnej z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Z zeznania świadka zachowało się, ten człowiek jeszcze żyje, był tutaj z ojcem, jego ojciec pomagał przy tej ekshumacji i właśnie tutaj te ciała Polaków, które udało się wydobyć i później zidentyfikować, leżały właśnie pod tym dębem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku jesienią do Lasu Szpęgawskiego przybywa specjalne komando. Jego zadaniem było zniwelowanie tych grobów, ukrycie śladów niemieckich zbrodni. Znajdujące się w nich ciała wydobyto i spalono. Następnie ponownie zakopano. Po wojnie te groby starano się upamiętnić. Dokonano też ekshumacji. W ramach tych ekshumacji udało się znaleźć też część dowodów, okulary, dokumenty. Po wojnie rozpoczęto też żmudny proces ustalania personaliów ofiar zamordowanych w Lesie Szpęgawskim. Jednym z dowodów była specjalna księga, którą Niemcy zostawili w miejscowym szpitalu psychiatrycznym w Kocborowie, w której zapisywano personalia osób zamordowanych w lesie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pion śledczy Instytutu Pamięci Narodowej rozpoczął prace ekshumacyjne w tym miejscu. Znaleziono szereg przedmiotów, które były związane z tą zbrodnią, między innymi łuski, pociski, złote zęby, pierścionki. Były to przedmioty, które Niemcom nie udało się wywieźć stąd, a świadczą one o tym, że ta zbrodnia miała miejsce.